Siemanko, właśnie odebrałem Kacpra ze szkoły i jedziemy do niedawno otwartego sklepu, salonu w sumie, z modelami RC, który prowadzi Michał Jasiński. Sklep Modelmania. Zamówiliśmy kilka rzeczy i jedziemy je odebrać. Przy okazji obejrzymy jego salon. Zapraszamy.
Nagrane mam wszystko.
Jesteśmy na miejscu. To właśnie sklep Modelmania, prowadzony przez Michała. Pięknie ozdobiony reklamami na zewnątrz. Co, idziemy? Ciekawe, czy jest w środku. Jest.
O, Jezu, już nagrywają od razu.
<laughs> A dlaczego tu nie ma klamek?
Dlaczego? Ponieważ to jest zakład zamknięty dla specjalnych chorych.
Dzień dobry.
Uzależnionych, dzień dobry. Uzależnionych od zabawek dorosłych i małych. Nie? Od razu się rzuca w oczy, że trzeba go kupić i wyjść z nim.
A to jest ten, co...
To jest marketingowy.
Ten koszykarz, co miał, jak on tam się nazywał? Shaquille O'Neal chyba, nie? Takiego kiedyś zdjęcie z takim wrzucił. Tylko że z niebieskim takim.
A nie no, coś kiedyś było, ale nie pamiętam. A to nie, to nie był ten taki fordowski tam jakiś?
Sklep bardzo ładny, robi wrażenie. Ponagrywam trochę, może coś...
No, chciałem, żeby był trochę inny, nie? Żeby był taki może, wiesz, to zawsze było moim marzeniem na wzór salonu. Czyli jakieś są właśnie zdjęcia, jak bardziej wyeksponowane te samochody, może nie w jakichś naturalnych warunkach ich, nie? Nie wiem, brakuje mi asfaltu, tak?
Mhm.
Brakuje, chociaż no, starałem się trial jakoś tak na tych kamieniach porobić. Może na wiosnę zbudujemy przed salonem taki mały, kamienny jakiś tory. Delikatnie, żeby to tak było trochę ładniej i trochę zieleni i trochę do testowania.
Ty, no fajnie, fajnie.
No i teraz trzeba tylko wygrać 1 000 000 złotych totolotka i się zaopatrzyć.
No musisz kupić teraz, jutro jest losowanie Euro Jackpot.
A już
100 milionów można wygrać.
kiedyś próbowałem.